Cześć, dzień dobry, dzień dobry. dwudziestego września, godzina jedenasta i zaczynam przygotowania pod jęczmień. Dla niektórych późno, dla niektórych nie. Ja jęczmień specjalnie opóźniam, żeby już nie robić zabiegu T zero na jesieni, żeby on też tak nie wyrósł na jesień, na zimę znaczy się. Wtedy jest odporniejszy na wszelkie choroby. No i to już się sprawdza od dwóch, trzech lat. Uprawiam bezorkowo. Wilgoć jest, niedawno dwadzieścia litrów popadało. Uprawiam na dwadzieścia dwa centymetry, głębiej nie ma co. Już chyba trzeci raz uprawa bezorkowa. No i leciutko idzie. Też nie ma co rozwijać wielkich prędkości, osiem i pół na godzinę. Sobie latam. I tutaj będzie jęczmień po pszenicy. W tym roku bez żadnego glifosatu. Po prostu były dwie uprawki. Pierwszy raz talerzówka, potem uprawa agregatem tym ząbkowym, co mam, co się po orce zawsze robiło. No i bardzo ładnie to wyszło. Samosiewy zniszczyłem jakieś około dwa tygodnie temu. No i teraz jest pięknie do uprawy, nic nie jest zrośnięte. Także zamiast glifo dwa razy uprawa. Ziemia wychodzi piękna. Uprawimy teraz w sobotę, znaczy uprawię. I w poniedziałek planuję zacząć siewy. Niektórzy już mają u nas jęczmień na wierzchu. No ja, ja będę siał troszeczkę później.
Jakieś tam opady zapowiadają w tygodniu, więc chciałem przed tymi opadami to zasiać. Bo gdyby nie te opady, to bym pewnie opóźnił, gdzieś siał dopiero yy, dwudziestego piątego. No i w tym roku yy, całość swoim jęczmieniem. Troszeczkę tylko na reprodukcję wziąłem yy, dwieście kilo na jeden kawałek. I w tym roku postawione jest na wszystko na jęczmień dwurzędowy. W tym roku nam bardzo ładnie pokazał klasę, pokonał totalnie jęczmień wielorzędowy. No i może na tych naszych ziemiach tak się będzie sprawdzać ten dwurzędowy. No zobaczymy ten następny sezon, co to wyjdzie. I tak, na swojej działkach, gdzie nie ma dzierżawy, yy, dałem obornik jeszcze w dawce dwadzieścia ton. A na dzierżawach nie daję obornika, będzie tylko szła polifoska w dawce dwieście kilo. Mieliśmy długą przerwę od polifoski, myślę, że z pięć lat chociaż nie dawaliśmy. No ale w tym roku idzie pod korzeń, będzie rozsiewane przed zestawem siewnym, żeby to ładnie zestaw przemieszał, uklepał, siewnik potem pójdzie i będzie bajka. Także będzie siew też dwieście kilo na hektar, bo jest jęczmień bardzo gruby. W tamtym roku sialiśmy sto osiemdziesiąt. No a teraz tak to wygląda. Także co, widzimy się już w dalszej części siewnej. No i witam w poniedziałeczek. Rozpoczęliśmy siewy jęczmienia ozimego. W tym roku wszystko odmiana dwurzędowa. Siejemy odmianę Riki. Na pół hektara wziąłem z nasion wronkowskich kwalifikat. Nasiona wronkowski, a reszta trzy hektary swoim. No i śmigamy dziesięć na godzinę. Wronka aktywna muska, ładnie uprawione. No można, można lecieć z tematem. No i z próby kręconej siejemy między sto osiemdziesiąt a sto dziewięćdziesiąt kilo, coś, na, coś takiego. Tak wychodzi. Numer bodajże dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, coś takiego.
Tak planujemy. W tamtym roku też było siane sto osiemdziesiąt kilo. Kosmos był drobniejszy, to był siany sto pięćdziesiąt. No a tutaj odmiana Riki, dwurzędowy, ziarno grube. To trzeba trochę zwiększać normę. Kwalifikat drogi. Zboże ogólnie nasze tanie, więc pierdzielę, sieję swoim i tyle. Nie ma lipy. No i dzień kolejny siewów. Nie wiem, jak to będzie w odcinkach tam sklejone. Po prostu nagrywam na razie, będzie chwila wolnego, to będę montował. dwudziestego szóstego września, godzina dziewiąta rano. I rozpocząłem dzisiaj siewy. W sumie za, zakańczam siewy pszenżyta, ale zacząłem ostatnie pole tak naprawdę z pszenżytem. No i jeszcze dzisiaj, jakby dobrze poszło, zaczniemy siać pszenicę. Idzie tutaj około dwieście do dwieście dziesięć kilo. Taka obsada w tym roku. Oczywiście siejemy swoim zbożem. Tutaj wczoraj uprawa. Dzięki temu mamy zachowaną wilgoć. Susza na Mazowszu jak, jak ta lala. Ale dzięki takiej uprawie jestem w stanie dużo wilgoci po prostu utrzymać. Zresztą sami zobaczcie. Zostawienie wszędzie. Także w tym roku uprawa na dwadzieścia dwa centymetry. To ciągnik miał o wiele lżej jak w tamtym roku, a w tamtym roku spalanie wyszło na dużych kawałkach dwadzieścia litrów, na mniejszych dwadzieścia pięć około uprawa i siew. To myślę, że w tym roku około dwudziestu przy tej płytszej uprawie się zakręcę, także to są duże oszczędności też na hektarze. Zachowana wilgoć, pole jak stół, zero brust. W tym roku nam się bardzo dobrze sprawdziły bezorki, plony były rewelacyjne na tych naszych tutaj ziemiach. No i kontynuujemy po prostu ten system dalej. A jak długo, zobaczymy. Na razie żadnych problemów nie ma. Opryski te same idą co, co na orki. Nie ma czegoś takiego, że tam więcej oprysku czy mocniejsze opryski. To samo orki czy bez orki, tym samym pryska się. No i co? I działamy.
Standardowo zeszycik, pisanie, bo nie rozkładam znaczników, a po drugie nie mam liczenia tych ścieżek, więc też trzeba się tego pilnować. Tutaj zawsze robię poprzeczki z czterech bezorkowców, żeby po prostu zawsze była ścieżka nieobsiana do, do ścieżek po prostu, żeby potem było znać dobrze. Cztery poprzeczniaki robię z siewnikiem też. I tutaj też troszeczkę bryłkowata ziemia, ale idzie zestaw z broną aktywną. Brona aktywna, ludzie mogą różne rzeczy gadać. U nas się sprawdza na każdej ziemi, i na piachach, i na, na cięższych. Po prostu kwestia operatora, ustawienia maszyny. Na piaskach to tam tylko trąca, aby tylko coś trącić do równego. Tak jak dzisiaj tutaj na tą ziemię wgłębiłem ją trochę, więcej drapie, wał przygniata, nie ma tych kopców, niczego. Także pierwszy rok był problem z ustawieniem, bo to wiadomo jak to pierwszy rok. No a teraz, teraz można powiedzieć, że już jest bajunia. System dopracowany i nie muszę niczego doprawiać, po prostu na cięższych ziemiach wystarczy troszeczkę wolniej pojechać, większe obroty na wałku. No jest tak naprawdę to maszyna do wszystkiego. No może jedynie tylko do siewu po kukurydzy na ziarno, jak tych resztek jest dużo, to jednak troszeczkę aktywna wyciąga. Tu by się sprawdził zestaw talerzowy, ale oprócz tego jest dobrze. Tu właśnie pole było po kukurydzy na ziarno, uprawa bezorkowa, nie ma żadnych resztek w tym roku. A kto orał, to wyorywał po prostu resztki do wierzchu. No i tutaj widzę już duże plusy właśnie w rozkładu, rozkładu w resztkach na plus. No i nasze pszenżytko przewiane, przybajcowane.
Starczyłoby. Tej z powrotem, ale będę tam klukał.
Ale to sypiem. I w tym roku wszystko bez dotykania ręki.
Od czwartku polski kurczak tylko z lady tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z Kaufland Card.
Wianie z Big Baga do Big Baga.
Kilogram
Zaprawianie to samo.
tak, polski pomidor
No i tutaj teraz Big Baga w łyżkę i z łyżki w siewnik.
tam, gdzie wszystko mamy.
Dopracowaliśmy system.
Gotują w kuchni.
Po prostu, żeby jak najmniej się napracować.
I w domu pierwsza w Radiu
To przewalić tyle ton przez ręce to...
Dziękujemy, dziękuję. Życzymy Wam dobrej
No i zresztą szybki załadunek. Weźcie teraz, wejdźcie po tej drab drabince z każdym workiem. A tak to tata podskoczy do domu. Wszystkie pola blisko. Jak nie, to by trzeba było na przyczepie wozić. Też by się dało radę.
I rura dalej.
Mi się zdaje, że nie starczy. Bezorkowo, jak jest czysta ziemia, to jest i szybko, i tanio, i ładnie. Najgorzej jak jest zielony, to już wtedy nie idzie tym. A tak to nie ma brył. Pługiem to się wywala na ciężkiej ziemi brył, ciężko to rozbić. Tu jest ciężka ziemia i brył nie ma. No i kryje się.